Wieczór, już jesteśmy. Właśnie rozpoczyna nam się transmisja na żywo. Dajcie znać proszę, czy nas widzicie i czy słyszycie. Już się w końcu nam udało. Także cześć, dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Edyta Brodawka. Jest mi bardzo miło, że tak wiele osób zainteresowanie naszą transmisją. Mamy lekkie opóźnienie, troszeczkę mieliśmy problemów z technikaliami, ale już jesteśmy. I przedmiotem dzisiejszej transmisji, dzisiejsza transmisja poświęcona jest zwolnieniom z egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych. Bardzo często nas o to pytacie, bardzo często nas o to pytacie, jak uzyskać zwolnienie z egzaminu kompetencji zawodowych, kto się może ubiegać. Dajcie znać, czy jesteście. Cześć Adam. O, jest Adam. Cześć Adamie. Z Adamem znamy się osobiście. Ja mam podgląd w komentarze, ja mam w komentarzu troszeczkę być może opóźnione, ale dajcie znać, czy jesteście i mam do Was pytanie. Kto z Was prowadzi firmy transportowe i korzysta z cudzego certyfikatu? Dajcie znać, proszę, bardzo mnie to interesuje. Cześć, właśnie tak, jest Matt. Jeszcze raz chciałam Was zapytać, kto z Was korzysta, kto z Was prowadzi firmę transportową, firmę przewozową, może firmę spedycyjną i korzysta z cudzego certyfikatu kompetencji zawodowych. Dajcie znać, czy są takie osoby tutaj. Cześć, cześć wszystkim, jest mi bardzo miło. Ojejku, jest Adam z nami, Mariusz, tak, jest dużo osób takich. Marka Transportowcy generalnie zajmuje się przygotowaniem do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych i my przygotowaliśmy już przez ostatnie 2 lata do tego egzaminu ponad 1000 osób. I zdecydowana większość tych osób to są właśnie przedsiębiorcy, przedsiębiorcy transportowi, którzy prowadzą firmy transportowe, czasami spedycyjne, ale jednak większość naszych klientów prowadzi firmy transportowe i oni korzystają z certyfikatu kompetencji i oni korzystają z certyfikatu kompetencji zawodowych. Mówi się potocznie o użyczeniu certyfikatu kompetencji zawodowych, natomiast gdybyśmy się chcieli czepiać słówek, to zgodnie z definicją z kodeksu cywilnego umowa użyczenia jest umową bezpłatną, czyli jak coś komuś użyczamy, to użyczamy to do nieodpłatnego używania. No i generalnie certyfikat kompetencji zawodowych nie za bardzo nadaje się tak naprawdę do użyczenia, bo nie jest to rzecz o charakterze materialnym. Ale to są takie, powiedzmy, rozważania prawników. My w języku potocznym mówimy o tak zwanym w cudzysłowie użyczeniu certyfikatu kompetencji zawodowych i wielu z Was z tego korzysta. Tak jak właśnie napisaliście.
No właśnie, a ile Was to kosztuje? Czy Wy kiedyś sprawdzaliście, podliczyliście sobie, zastanowiliście się, ile tak naprawdę kosztuje Was certyfikat kompetencji zawodowych? Bo są różne formy współpracy z osobą zarządzającą transportem. Czasami są to po prostu jakieś umowy cywilnoprawne i ten zarządzający transportem wystawia Wam fakturę i wtedy jest dosyć łatwo. I wtedy jest dosyć łatwo, no bo po prostu tyle, ile Wam wystawia faktury, wiadomo, VAT jest niczyj, no to jesteście w stanie w sposób bardzo łatwy policzyć sobie, ile właśnie Was kosztuje takie użyczenie certyfikatu kompetencji zawodowych w skali na przykład roku. Jeszcze a propos, słuchajcie, rekordzistą mieliśmy takiego pana u nas w kursie, który korzystał z cudzego certyfikatu kompetencji zawodowych kilkanaście lat. Prowadził firmę od 1993 roku i te prawie 30 lat on nie użyczał tego certyfikatu, dlatego że obowiązek certyfikacji wszedł troszeczkę później, ale dobre kilkanaście lat korzystał z cudzego certyfikatu kompetencji zawodowych. No właśnie, a ile to tak naprawdę kosztuje? Czy ktoś z Was kiedyś to podliczył sobie? Ile tak naprawdę kosztuje Was zewnętrzny zarządzający transportem? No bo do tej kwoty, którą dajecie temu zarządzającemu transportem, tak, jakaś tam kwota netto. My ostatnio pytaliśmy Was, ile to tak mniej więcej Was kosztuje. I powiedzieliście nam, że Was to kosztuje około 400 zł netto. 400 zł netto, tyle dostaje osoba zarządzająca transportem. Natomiast, moi drodzy, te 400 zł netto to nie jest wszystko. To nie jest wszystko, bo do tego trzeba dołożyć właśnie koszty ZUS-u i koszty księgowości. I z 400 zł netto robi się jakieś 550 do 600 zł nawet całkowitego kosztu przy umowie o pracę. Jeżeli macie takiego zarządzającego transportem zatrudnionego na część etatu, jakieś 480 zł, jeżeli macie takiego zarządzającego transportem na umowę zlecenie. Tutaj widzę, że się dopominacie o to, żeby Wam powiedzieć, jak uzyskać zwolnienie. Słuchajcie, można uzyskać zwolnienie z egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych. Słuchajcie, jest jedna droga. Jest jedna droga.
O tym mówi regulamin egzaminowania, który jest dostępny na stronie ITS-u i to reguluje ustawa o transporcie drogowym. I słuchajcie, żeby być zwolnionym z egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych, musicie mieć ukończone studia. Albo pełne studia wyższe magisterskie, albo studia podyplomowe. Na studia podyplomowe możecie się zapisać po tym, jak skończycie jakiekolwiek inne studia wyższe. I teraz szkoła średnia, technikum spedycyjne, technikum logistyczne Was nie zwalnia. Licencjat Was nie zwalnia. Inżynier Was nie zwalnia. Dopiero pełne studia magisterskie, które będą trwały tak przynajmniej 5 lat, 3 lata jakiegoś licencjatu albo 3,5 roku inżynierki plus 2 lata, czy też 1,5 roku, czasami się zdarza uzupełniających. Co najmniej 5 lat pełnych studiów musicie mieć, żeby uzyskać zwolnienie z egzaminu. Ewentualnie, jeżeli macie już jakieś studia wyższe ukończone, no to wtedy możecie zrobić roczną podyplomówkę. Nie ma, słuchajcie, już zwolnienia z egzaminu. Przez wiele lat takie zwolnienie z egzaminu funkcjonowało. Nie ma już zwolnienia z tytułu doświadczenia. Bo faktycznie, kiedy w 2011 roku ja zdawałam swój egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych, było tak, że osoby, które miały udokumentowane doświadczenie w transporcie, na pewnych zasadach mogły się ubiegać o zwolnienie z egzaminu. I teraz właśnie, nie ma znaczenia, jak się nazywa wasz kierunek studiów. Zupełnie nie ma znaczenia, jak się nazywa wasz kierunek studiów. Czy to będzie transport, czy to będzie zarządzanie transportem, czy to będzie logistyka. Mówimy o pełnych studiach, tak, gdzie macie tytuł magistra. Nie ma znaczenia. Co ma znaczenie? Jaki był program waszych studiów. Program waszych studiów musi się pokrywać z zakresem wymaganej wiedzy do certyfikatu na kompetencji do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych. Ten zakres wiedzy jest określony w rozporządzeniu 1071 na 2009. Dokładnie tak jak Kamil piszesz, 100% zagadnień, znaczy 100% tych zagadnień wymienionych w załączniku numer 1 do rozporządzenia 1071 na 2009 musi się pokrywać z tymi zagadnieniami, z waszym programem studiów. I teraz, jak sobie sprawdzić, czy wam się to zgadza, czy to się nie zgadza? Bierzecie swój dyplom i bierzecie suplement do dyplomu. Taki dodatkowy dokument, ten suplement do dyplomu. W tym dokumencie macie dokładnie wypisane nazwy przedmiotów. Tam są chyba punkty ECTS, prawda? I sprawdzacie. I teraz ten zakres zakres tej wiedzy, która musi się pokrywać z egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych z programem studiów. To jest po pierwsze prawo cywilne, prawo handlowe, prawo socjalne, prawo podatkowe, dostęp do zawodu i rynku przewoźnika, normy techniczne i normy techniczne, poczekajcie, bezpieczeństwo drogowe i dostęp do zawodu i rynku przewoźnika. Pomyliłam trochę kolejność, ale powiedziałam 6. Jeszcze raz. Prawo cywilne, prawo handlowe, prawo socjalne, prawo podatkowe, zarządzanie finansami przedsiębiorstwa, dostęp do zawodu i rynku przewoźnika, normy techniczne i techniczne aspekty działalności i bezpieczeństwo drogowe. To jest 8 takich dużych bloków tematycznych, których znajomością musicie się wykazać, jeżeli chcecie uzyskać certyfikat kompetencji zawodowych. I teraz, jeżeli znajdziecie w swoim suplemencie do dyplomu przedmioty, które się tak nazywały, wędrujecie na stronie ITS-u. Na stronie ITS-u w zakładce Jak uzyskać certyfikat, w punkcie drugim, jeżeli dobrze pamiętam, są wnioski do pobrania dla osób, które ubiegają się o całkowite zwolnienie z egzaminu. I wtedy droga jest taka, że pobieracie wniosek o wydanie certyfikatu, płacicie 300 zł na konto ITS-u, wypełniacie deklarację zgodności z programem studiów i dołączacie suplement do dyplomu, kopia potwierdzona za zgodność z oryginałem. I to wszystko wysyłacie do ITS-u. I to ITS podejmuje decyzję, czy zaliczy, czy nie zaliczy. No właśnie, słuchajcie, mój mąż jest absolwentem Politechniki Warszawskiej Wydziału Transportu, no i nie dostał zwolnienia. Dlaczego? Dlatego, że nie pokrywał mu się po prostu zakres zagadnień, musiał podejść do egzaminu jak każda inna osoba. Mieliśmy też kursanta chyba 2 lata temu w kursie, który był po studiach ekonomicznych i że część przedmiotów mu się pokrywała, ale ITS w ogóle tego nie uznał i chłopak podchodził po prostu do pełnego egzaminu. Więc jeżeli znajdziecie w swoim programie studiów, podkreślam, nie ma znaczenia jaka uczelnia, nie ma znaczenia jak się będzie dokładnie nazywał wasz kierunek. Sprawdzacie suplement do dyplomu. Jeżeli w suplemencie do dyplomu znajdziecie te wszystkie moduły, o których przed chwilą powiedziałam, to możecie składać wniosek do ITS-u. To jest decyzja ITS-u, czy dostaniecie zwolnienie z egzaminu, czy nie dostaniecie. Natomiast słuchajcie, możecie się także ubiegać o częściowe zwolnienie z egzaminu. Więc jeżeli znajdziecie pojedyncze, na przykład znajdziecie 3 rzeczy. Prawo cywilne, Nie wiem, prawo handlowe i prawo socjalne. Ja jestem po studiach ekonomicznych, tego typu przedmioty miałam, no więc można się ubiegać wtedy o częściowe zwolnienie z egzaminu. I teraz przy częściowym zwolnieniu z egzaminu dostajecie zwolnienie z tych modułów testowych, tak? Bo mamy 8 modułów testowych i 2 zadania. 2 zadania i tak musicie napisać, a z tych modułów testowych, na przykład z 3 modułów możecie być zwolnieni. Oznacza to, że płacicie 3 razy po 50 zł za każdy moduł, czyli 150 zł mniej za egzamin. Normalnie egzamin kosztuje 500 zł, minus 150, płacicie 350 zł za egzamin. I piszecie 5 z 8 modułów i macie mniej czasu, 3 razy po 15 minut mniej czasu, bo zgodnie z regulaminem przyjmuje się, że jeden moduł to jest 15 minut. Skoro jesteście zwolnieni z 3 modułów, to macie nie 2 godziny, ale godzina 15 na 5 modułów, których się musicie nauczyć i punktacja jest po prostu tak jak za cały egzamin, czyli co najmniej 60% ogólnej liczby punktów, z zastrzeżeniem, że co najmniej 50% z testów i 50% z zadań. I tak wygląda częściowe zwolnienie z egzaminu. I tak samo się ubiegacie o to częściowe zwolnienie egzaminu na stronie ITS-u w zakładce jak uzyskać certyfikat. Chyba w punkcie trzecim, jeżeli dobrze pamiętam, jest napisane jak uzyskać częściowe zwolnienie z egzaminu. I tam też wypełniacie wniosek o wydanie certyfikatu, płacicie pieniądze, wpłacacie pieniądze za wydanie certyfikatu, te 300 zł, natomiast ile będziecie płacić za egzamin, to czekacie po prostu na decyzję ITS-u. Czy ITS Wam uzna to częściowe zwolnienie z egzaminu, czy też Wam nie uzna. Więc to są takie sposoby na zwolnienie całkowite i częściowe po studiach magisterskich. Po studiach magisterskich. I tutaj, słuchajcie, różnie bywa, bo to jest naprawdę uznaniowe. Tutaj Instytut Transportu Samochodowego podejmuje decyzję, czy zwolni z Was z egzaminu, czy nie zwolni z Was z egzaminu. Studia magisterskie, no to wiadomo, co najmniej 5 lat musicie się uczyć. Możecie wybrać studia stacjonarne, wtedy kształcenie jest bezpłatne. Możecie wybrać studia niestacjonarne. Ja dzisiaj z ciekawości w ogóle sprawdzałam, ile kosztują studia niestacjonarne z transportu. Około 4000 zł za semestr, około 4000 zł za semestr razy 10 semestrów, 40 tysięcy złotych za studia niestacjonarne, takie jakieś transportowe. Tylko uwaga, zanim się na nie zdecydujecie, to co? To sprawdźcie, czy program studiów pokrywa się z załącznikiem numer 1 do rozporządzenia 1071. Bo jeżeli się nie pokrywa, no to po prostu szkoda waszego czasu, nie dostaniecie zwolnienia. To jest dosyć długo, słuchajcie, to jest dosyć długo, bo 5 lat studiów, no to jest dosyć długo i nie każdy ma na to czas, więc jak można zrobić to szybciej, żeby uzyskać zwolnienie, słuchajcie. Jeżeli macie jakiekolwiek inne studia ukończone, nieważne jakie, to możecie się zapisać na studia podyplomowe.
I studia podyplomowe trwają 2 semestry, czasami 3, około roku generalnie, powiedzmy 10 miesięcy, tak? I macie studia podyplomowe zrobione. Te studia podyplomowe w zależności od oferty uczelni to jest od 150 do 200 godzin, czyli tak powiedzmy 2 weekendy w miesiącu macie zjazdy albo online'owo, albo stacjonarnie. I studia podyplomowe są zrobione w takie, koszt studiów podyplomowych od 3,5 tysiąca złotych najtańsze studia podyplomowe za 3,5 koła gdzieś w internecie znalazłam. Możecie sobie wygooglować. Natomiast studia podyplomowe już są robione w taki sposób, abyście nie musieli podchodzić do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych, czyli tam z reguły program się będzie zgadzał. W tych studiach podyplomowych z reguły program się będzie zgadzał. Jeżeli macie wątpliwość, to skontaktujcie się, zapytajcie. Zapytajcie jednostkę prowadzącą, czy na pewno dzięki tym studiom podyplomowym zyskacie zwolnienie z egzaminu, żeby nie było tak, że zapłaciliście 4 koła za podyplomówkę, straciliście rok, a na koniec się okaże, że nie dostaniecie zwolnienia z egzaminu. Tylko że tak, studia podyplomowe to jest tam ileś tam tych przedmiotów, prawda? Więc każdy przedmiot kończy się jakimś tam zaliczeniem albo egzaminem, albo napisaniem jakiejś tam pracy, plus dodatkowo na koniec studiów podyplomowych, pamiętajcie, jest albo egzamin, albo praca dyplomowa też do napisania, więc trochę zaangażowania trzeba w to włożyć. Niemniej jednak no, egzamin państwowy może Was minąć i w tej chwili to są jedyne sposoby na uzyskanie zwolnienia z egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych. Tylko i wyłącznie studia wyższe. Magisterskie, jednolite pięcioletnie, jeżeli ktoś takie skończył, albo magisterskie uzupełniające, jeżeli macie po prostu, jeżeli będzie Wam się pokrywał zakres przedmiotów na tych studiach z tym, co jest po prostu wymagane do egzaminu. Innej, słuchajcie, możliwości nie ma na zwolnienie z egzaminu. Natomiast jest jeszcze, słuchajcie, trzecia opcja, aby uzyskać certyfikat kompetencji zawodowych, no to jest po prostu podejście do egzaminu państwowego. Egzamin państwowy są to 64 pytania testowe, 2 zadania i możecie się do egzaminu państwowego przygotować nawet w miesiąc, do 3 miesięcy to jest taki optymalny czas, gdzie faktycznie jesteście w stanie się przygotować do egzaminu. I to by było chyba tyle, jeżeli chodzi o zwolnienia z egzaminu. Teraz sobie zobaczę Wasze pytania.
Dokładnie tak. Do ceny zarządzającego transportem trzeba koszty ZUS-u i koszty księgowości doliczyć. Tak jak mówiłam, to wcale nie muszą być studia z logistyki. To wcale nie muszą być studia z logistyki. Najważniejsze, aby to były studia, których program pokrywa się z załącznikiem numer 1 do rozporządzenia 1071 na 2009. Kamil, ukończyłem studia drugiego stopnia na kierunku zarządzanie transportem, spedycją, logistyką i niestety nie mam zwolnienia. W ogóle nie masz zwolnienia, czy nie masz zwolnienia częściowego? Może sprawdź dokładnie, może możesz liczyć na zwolnienie częściowe. Zbigniew pyta, czy prowadzimy kursy stacjonarne. Nie, szkolimy w 100% online'owo, ale macie kontakt na żywo z trenerem, czyli ze mną przez cały czas, bo w ramach prowadzonych przez nas szkoleń mamy wykłady na żywo i dajemy dostęp do platformy szkoleniowej. W związku z czym to nie jest tak, że po prostu, wiecie, dostajecie dostęp do jakiejś tam stronki i musicie się sami uczyć. U nas macie kontakt z trenerami, którzy prowadzą zajęcia. Katarzyna, czy może być tylko całkowite zwolnienie z egzaminu, czy też częściowe? Tak jak mówiłam, może być całkowite, może być częściowe. No dobra, słuchajcie, i tak jak Wam powiedziałam, jednak najszybciej wyjdzie Wam, jeżeli po prostu podejdziecie do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych. Wydaje mi się, że jest to najszybsza droga jednak na uzyskanie certyfikatu. Natomiast tutaj wklejam Wam adres naszej strony internetowej z ofertą naszego kursu, jeżeli jesteście zainteresowani. Najbliższa edycja kursu startuje za półtora tygodnia, 4-5 marca i 18-19 marca. Zajęcia prowadzimy w soboty i w niedzielę od 9 do 14, bo wtedy jest szansa, że oderwiecie się trochę od pracy. Natomiast dzisiaj przygotowałam dla Was kod rabatowy na wszystkie kursy dostępne na stronie. Kod rabatowy CKZ, jak certyfikat kompetencji zawodowych, obniża cenę o 10%, więc jeżeli macie ochotę skorzystać, to korzystajcie. I on będzie dostępny dzisiaj do północy. Tutaj jest bardzo ciekawe pytanie. Jeżeli jestem obcokrajowcem, czy jest jakaś szansa uprościć egzamin? Co to znaczy? Egzaminy są w języku polskim wyłącznie, tylko i wyłącznie w języku polskim przeprowadzane w Polsce. I tutaj kontaktowaliśmy się z ITS-em. Kontaktowaliśmy się z ITS-em w tej sprawie. Nie ma możliwości zdawania na przykład z tłumaczem przysięgłym. Dodatkowo obcokrajowcy z krajów trzecich spoza Unii Europejskiej muszą posiadać kartę pobytu, żeby podejść do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych. Adam pyta o cenę kursu. Ceny kursów są w zależności od pakietu i długości dostępu do platformy szkoleniowej. Zaczynają się od 899 zł. Na kurs oczywiście wystawiamy fakturę.
Czy można zdawać taki egzamin na przykład na Litwie, czy Rumunii, Bułgarii, czy to będzie honorowane w Polsce? Trzeba się zorientować, jak wyglądają egzaminy na certyfikat kompetencji zawodowych w tych krajach. Raczej będą one w języku urzędowym, obecnym na miejscu. Zakres wymaganej wiedzy, czyli znajomość prawa cywilnego, prawa handlowego, prawa socjalnego i tak dalej, najprawdopodobniej ten zakres musi być taki sam. Tylko uwaga, zdając egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych w Polsce, pytania dotyczą na przykład w zakresie prawa cywilnego, prawa handlowego, prawa socjalnego, pytania dotyczą stanu prawnego obowiązującego w Polsce. Jeżeli chcecie podchodzić do egzaminu w innym kraju, no to należy się spodziewać tego, że egzamin będzie przeprowadzony w języku urzędowym tego kraju i będziecie musieli wykazać się znajomością tego samego zakresu przepisów, ale lokalnych, obowiązujących w tamtym kraju. Na Ukrainie nie ma certyfikatów kompetencji zawodowych według mojej wiedzy, a taki egzamin zdany, a znaczy według mojej wiedzy nie ma tam. Ukraina nie jest w Unii Europejskiej, więc te przepisy dotyczące certyfikacji przewoźników raczej Ukrainy nie dotyczą. Ok, więc jeszcze raz Wam podlinkowuję, gdybyście byli zainteresowani. Tutaj jest link do strony naszego kursu. I teraz tak, jeżeli ktoś będzie oglądał tę transmisję, to jak najbardziej możecie zadawać pytania w komentarzach. Jeżeli na jakieś pytania nie odpowiedziałam, to z chęcią na nie odpowiem, po prostu odpisując na komentarz. Jeżeli są jeszcze jakieś pytania, to jeszcze przez kilka minut dosłownie będziemy dostępni. Podsumowując, Szanowni Państwo, żeby uzyskać zwolnienie z egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych, potrzebujecie ukończyć studia wyższe zgodne. Ich program musi być zgodny z zakresem wymaganej wiedzy do rozporządzenia, która jest wskazana w załączniku numer 1 do rozporządzenia 1071 na 2009. Innej możliwości na uzyskanie zwolnienia z egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych nie ma i nie spodziewałabym się, że po prostu będzie. Ok. Grzegorz pyta, co trzeba zrobić, żeby nie zdawać egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych, a go uzyskać. Trzeba mieć ukończone studia wyższe, pełne magisterskie albo podyplomowe, których których program jest zgodny z załącznikiem numer 1 do rozporządzenia 1071 na 2009, czyli obejmuje to, co jest ten zakres wiedzy, który jest wymagany do certyfikatu kompetencji zawodowych. Jeżeli dopiero teraz dołączyłeś, to obejrzyj tę transmisję od początku, a ona będzie dostępna na pewno na naszym fanpage'u na Facebooku, więc będziesz mógł po prostu sobie cofnąć do samego początku. Ja tam dokładnie mówię, jaki jest zakres wymaganej wiedzy. Czy są limity zdawania egzaminu? Nie, nie ma żadnych limitów. Możecie zdawać egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych nieskończoną ilość razy. Podejście do egzaminu kosztuje 500 zł. Kwestia jest tak naprawdę odpowiedniego przygotowania, bo zakres wymaganej wiedzy jest naprawdę duży, ale można się do takiego egzaminu przygotować nawet w miesiąc. Czy z zadań są zwolnienia? Jeżeli masz całościowe zwolnienie z egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych, to tak, to wtedy, czyli masz ukończone studia wyższe albo masz zrobioną podyplomówkę, to wtedy masz całościowe zwolnienie z egzaminu i wtedy tak, jesteś zwolniona również z zadań. Natomiast tak naprawdę te zadania wcale nie są takie straszne, bo zadania kadrowo-płacowe i zadania leasingowe, czyli zadania rachunkowe, są to zadania trochę powtarzalne. Tam są pewne schematy powtarzalne rozwiązywania tych zadań i jak się załapie po prostu schemat rozwiązywania zadania, to to już idzie. To już idzie, zmieniają się dane liczbowe. Natomiast zadania z czasu pracy kierowców, tutaj po prostu trzeba się nauczyć kilkunastu zadań, które pojawiają się na egzaminach. Więc możesz być zwolniona z zadań, jeżeli zrobisz sobie podyplomówkę albo masz 5-letnie studia magisterskie ukończone, to wtedy tak. Natomiast częściowe zwolnienia są tylko i wyłącznie z części testowej. Jeszcze sobie zerkam, czy są jakieś pytania, na które może nie odpowiedziałam. Chyba nie, więc cóż, jeżeli nie ma więcej pytań, to ja Wam dzisiaj dziękuję bardzo za uwagę i tak jak Wam mówiłam, jeżeli są jakieś pytania, to zachęcam do dodawania ich tutaj w komentarzach, będziemy na nie po prostu odpisywać. A jeżeli chcecie skorzystać z naszego kursu, to zapraszam Was na stronę internetową naszego kursu. Dzisiaj do północy ważny jest kod rabatowy CKZ, minus 10% daje Wam odceny na wszystkie kursy. Tak więc jeżeli nie ma...
Mariusz Ptasiński pisze, ja byłem na egzaminie, to niektórzy zdawali już po piąty, szósty raz. Zdawalność egzaminu państwowego to jest na 40 osób, to 3 zdają. Według mojej wiedzy średnia zdawalność egzaminu w ITS-ie to jest około 50%. Z informacji, jakie mamy, i z informacji zwrotnej od naszych kursantów mamy grubo ponad 90% zdawalności egzaminu w pierwszym terminie. Więc ITS tak naprawdę nie udostępnia oficjalnych danych. Faktem jest, że są osoby, które długo się zmagają z tym egzaminem. Tutaj chodzi o to, słuchajcie, że zakres wymaganej wiedzy jest dosyć duży i trzeba się odpowiednio metodycznie przygotować do tego egzaminu, tak żeby po prostu pojechać i zdać. Dobra, Izabela pyta, czy jutro jesteśmy dostępni w biurze Etmusie? Tak, od 9 do 16. Zastanawiam się, bo jutro mamy kilka spotkań umówionych. Jeżeli nie my, to nasi pracownicy codziennie, generalnie Biała Podlaska, Sidorska 117C, od 8 do 16 nasze biuro na Etmusie jest czynne, trzecie piętro nad szkołą tańca, nad szkołą tańca Kontra. Tam jesteśmy, ale jutro mamy kilka spotkań. Ale pracownicy nasi są, także zapraszamy. Okej, dobrze, to słuchajcie, jeżeli więcej pytań nie ma, to ja w takim razie dziękuję Wam bardzo za uwagę. To nagranie nie znika, wyjątkowo, bo z reguły nasze szkolenia bezpłatne są w zamkniętych pokojach webinarowych, to nagranie nie znika, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, w jaki sposób uzyskać certyfikat kompetencji zawodowych, korzystając ze zwolnienia, po prostu obejrzyjcie to nagranie od początku. Dzięki i do zobaczenia.